Prawie wszyscy właściciele psów popełniają ten sam błąd w karmieniu, a większość nawet nie zdaje sobie z tego sprawy. Każdego roku organizacje takie jak Otos Animals ostrzegają, że tysiące psów chorują lub cierpią z powodu zatruć pokarmowych spowodowanych codziennymi nawykami żywieniowymi. Pomyślcie o tym. Nie chodzi tylko o karmę, którą kupujecie. Chodzi o to, kiedy karmicie, jak karmicie, a nawet o małe rytuały, które powtarzacie bez zastanowienia. A co najbardziej szokujące, wszyscy to robiliśmy. Ja, wy, każdy właściciel. Dlatego dzisiaj pokażę wam ukryte błędy, które drażnią żołądek waszego psa, podnoszą poziom stresu i mogą nawet skrócić jego życie. I uwierzcie, kiedy dojdziemy do błędu numer 6, zrozumiecie, że wy też go popełniacie. Zacznijmy więc od błędu numer 1. Karmienie psa tylko raz dziennie. Wyobraźcie sobie, budzicie się spóźnieni, w porannym pośpiechu chwytacie worek z karmą. Wsypujecie do miski ogromną górę jedzenia, myśląc, no, tego na pewno wystarczy, żeby był syty do wieczora. To wydaje się takie logiczne, prawda? Nawet troskliwe, prawdziwa psia uczta. A co jeśli powiem wam, że właśnie w tym momencie, napełniając miskę po brzegi, własnymi rękami uruchamiacie mechanizm, który powoli niszczy zdrowie waszego ulubieńca? Oto surowa prawda. Żołądek waszego psa to nie beczka bez dna. Po prostu nie jest stworzony do przetwarzania tak dużej ilości jedzenia na raz. Wyobraźcie sobie, że próbujecie wepchnąć tygodniowy zapas ubrań do małej walizki, aż zamek zacznie pękać w szwach. Właśnie to dzieje się w ich wnętrzu. Badania Amerykańskiego Stowarzyszenia Medycyny Weterynaryjnej biją na alarm. Psy karmione raz dziennie żyją z bombą z opóźnionym zapłonem w brzuchu. Ich żołądek jest przeciążony, pracuje na najwyższych obrotach przez wiele godzin, próbując strawić tę górę. A potem następuje druga faza tortury – wielogodzinny głód. Kwas żołądkowy wciąż się wydziela, trawiąc pusty żołądek od środka, powodując bolesny refluks i mdłości. Organizm woła o pomoc, domagając się równowagi, ale ta równowaga nie nadchodzi. To tak, jakby zmuszać samochód do jazdy na pustym baku. Nie zrobilibyście tego swojemu samochodowi, więc dlaczego robimy to naszemu najlepszemu przyjacielowi? A co najgorsze, zachowanie.
Psy zaczynają gryźć meble, lizać podłogi. Stają się nerwowe nie dlatego, że są złe, ale dlatego, że ich ciało jest w stanie chronicznego stresu z powodu takiego trybu. Rozwiązanie jest śmiesznie proste, ale zmienia wszystko. Podzielcie tę górę na dwa mniejsze kopce. Rano i wieczorem. Stabilny przepływ energii zamiast tsunami i suszy. Prosta czynność, która podaruje waszemu psu spokój i zdrowie. Przypomnijcie sobie ten dzień, kiedy przynieśliście do domu szczeniaka. Te niezdarne łapy, ostre jak igły zęby, nieskończona energia. Wydaje się, że tylko mrugnęliście i on już urósł. Ale oto pułapka, w którą wpadają tysiące właścicieli. Przyzwyczajenie. Kontynuujecie wsypywanie do miski tej samej karmy rok po roku, nie zauważając, że potrzeby organizmu waszego psa zmieniły się diametralnie. Karmienie szczeniaka karmą dla dorosłych psów lub seniora jedzeniem dla aktywnych psów to tak jakby tankować silnik diesla benzyną. Działa to przez jakiś czas, a potem się psuje. Szczeniak to budowa stulecia. Jego organizm wymaga cegieł i cementu, mnóstwa białka, tłuszczów, wapnia i fosforu, aby zbudować mocny szkielet. Błąd w żywieniu na tym etapie może skutkować kruchymi kośćmi i skrzywieniem łap na całe życie. A teraz spójrzcie na swojego starzejącego się przyjaciela. Siwy pysk, długi sen, powolny chód. Jego metabolizm zwolnił. Nie potrzebuje już energii elektrowni atomowej. Potrzebuje ochrony. Stare psy potrzebują mniej kalorii, ale więcej wysokiej jakości, lekkostrawnego białka, aby nie stracić mięśni. Potrzebują chondroprotektorów na skrzypiące kolana i antyoksydantów dla starzejącego się mózgu. Badania pokazują, że starsze psy na specjalistycznej diecie zachowują jasność umysłu i sprawność znacznie dłużej. Ignorowanie wieku na etykiecie to nie oszczędność, to ciche szkodzenie. Wasz pies się zmienia, a jego miska powinna zmieniać się razem z nim. To nie tylko jedzenie, to szacunek dla każdego etapu jego życia. Błąd numer 2. Zawsze karmić psa z miski. A teraz zadajcie sobie szczere pytanie. Kiedy ostatni raz naprawdę obserwowaliście, jak wasz pies je? Najprawdopodobniej scenariusz jest ten sam. Stawiacie miskę, odwracacie się i po 30 sekundach pustka. Czysto, szybko, skutecznie. Wydaje się idealnie, prawda? Ale tu kryje się niewidzialna pułapka. Czyniąc jedzenie zbyt dostępnym, kradniemy psu coś niezwykle ważnego. Sens jego istnienia.
Psy nie urodziły się ze srebrną łyżką w pysku i miską na dywaniku. Ich przodkowie spędzali godziny na poszukiwaniach, tropieniu, rozwiązywaniu naturalnych zagadek dla każdego kęsa. Ta walka o jedzenie nie była karą, ale paliwem dla mózgu. Kiedy zastępujemy tę fascynującą przygodę nudną miską na podłodze w kuchni, napełniamy ich żołądek, ale głodzimy ich intelekt. Naukowcy z Uniwersytetu w Bristolu udowodnili szokujący fakt. Psy, które zarabiają na jedzenie, są szczęśliwsze. Te, które jedzą z interaktywnych karmników lub mat węchowych, mają niższy poziom kortyzolu i zachowują się spokojniej. A psy miskowe często zamieniają się w niszczycieli. Gryzą buty, szczekają bez opamiętania, kopią w kanapach. I my je karcimy, nie rozumiejąc, że to krzyk znudzonego mózgu. Wyobraźcie sobie, że daliście dziecku tablet z bajkami na cały dzień zamiast książek i gier. Będzie ciche, tak, ale czy będzie się rozwijać? To samo robi miska z waszym psem. Rozwiązanie? Zamieńcie obiad w przygodę. Zastąpcie miskę zabawką łamigłówką, rozsypcie karmę na macie węchowej lub po prostu zawińcie jedzenie w stary ręcznik. Niech nos pracuje, niech mózg wrze. 15 minut takiego polowania zmęczy i zadowoli psa bardziej niż godzina biegania. To nie jest zwykłe karmienie. To zastrzyk szczęścia i spokoju na każdy dzień. Błąd numer 3. Przekarmianie. Znacie to spojrzenie. Te ogromne, błagalne oczy, przechylona na bok głowa, miękka łapa, nieśmiało dotykająca waszego kolana. Nie da się oprzeć, prawda? I oto wasza ręka sama sięga po worek z karmą, żeby dodać tylko odrobinę, albo kawałek sera spada pod stół. Mówicie sobie, to tylko jeden raz. Ale oto okrutna prawda. Te jeden raz sumują się w katastrofę. Kropla po kropli, kawałek po kawałku i wiadro się przelewa. W świecie psów to przepełnienie nazywa się otyłością, a statystyki przerażają. Ponad 55% psów ma nadwagę. Zastanówcie się, ponad połowa naszych ulubieńców nosi na sobie ciężar, który powoli, ale systematycznie je zabija. Wydaje nam się, że pulchny piesek jest uroczy, jak pluszowy miś. Ale wewnątrz jego ciała rozgrywa się tragedia. Nadwaga to niewidzialny wróg, który przez całą dobę uciska stawy, ścierając chrząstki w pył. Ściska płuca, zamieniając każdy oddech w wysiłek. Zmusza serce do bicia na granicy wytrzymałości, tylko po to, by pompować krew. Weterynarze są zgodni. Otyłość to prosta droga do zapalenia stawów, cukrzycy i niewydolności serca. Ale najstraszniejszy fakt?
Nadwaga kradnie waszemu psu do 2,5 roku życia. Wyobraźcie sobie, 2,5 roku spacerów, zabaw, przytulnych wieczorów, które tracicie tylko z powodu dodatkowych smakołyków. Wyobraźcie sobie, że na waszego psa nałożono ciężki plecak, którego nie może zdjąć. Na początku sobie radzi, ale z każdym dniem ten ciężar go łamie. Rozwiązanie wymaga żelaznej dyscypliny. Przestańcie zgadywać na oko. Używajcie miarki lub wagi. Czytajcie etykiety. Odejmujcie każdy smakołyk od głównej porcji. Miłość to nie jedzenie. Miłość to podarowanie psu ciała, w którym łatwo mu żyć i oddychać. Błąd numer 4. Karmienie przed spacerem. Wyobraźcie sobie scenę. Wasz pies właśnie z apetytem pochłonął pełną miskę. Wylizał ją do czysta i patrzy na was, pełen energii. Myślicie, świetnie, idealny czas na bieganie. Bierzecie smycz i wychodzicie za drzwi. Nawet nie podejrzewacie, że być może w tym właśnie momencie własnymi rękami podpisaliście wyrok na swojego przyjaciela. Brzmi to strasznie, ale to fakt biologiczny. Zobaczcie, co dzieje się w środku. Kiedy pies zje, cała krew napływa do żołądka, aby rozpocząć skomplikowany proces trawienia. Organizm przechodzi w tryb spoczynku. Ale gdy tylko zaczynacie aktywny spacer, mięśnie domagają się tlenu, a krew gwałtownie odpływa od żołądka. Dosłownie zmuszacie organizm do rozdarcia się między dwoma zadaniami. I tu zaczyna się chaos. Weterynarze nazywają to GDV, czyli rozszerzeniem i skrętem żołądka. Potocznie nazywa się to po prostu skrętem żołądka i jest to jedna z najstraszniejszych rzeczy, jaka może przytrafić się psu. Żołądek, ciężki od jedzenia i gazów, kołysze się podczas biegu i skręca wokół własnej osi jak mokry ręcznik. Wejście i wyjście są zablokowane. Gazy się gromadzą, organy umierają bez dopływu krwi. To piekielny ból i bez pilnej operacji gwarantowana śmierć w ciągu kilku godzin. Szczególnie narażone są duże rasy, owczarki, dogi, labradory, ale nikt nie jest w 100% bezpieczny. To tak jakby nadmuchać balon, a potem gwałtownie go skręcić. A najgorsze jest to, że wielu właścicieli po prostu nie zdąży zrozumieć, co się dzieje, zanim będzie za późno. Rozwiązanie jest elementarne. Po prostu zamieńcie miejscami dwie czynności. Najpierw spacer, potem jedzenie. Dajcie żołądkowi spokój. Minimum 30 minut przed i po jedzeniu. To prawo. Ta zasada jest napisana nie atramentem, a gorzkim doświadczeniem milionów. Błąd numer 5. Ślepa wiara w piękne opakowanie.
Wchodzicie do sklepu zoologicznego i widzicie ściany pełne kolorowych opakowań. Napisy krzyczą: premium, naturalne, zdrowy wybór. Opakowanie wygląda tak apetycznie, że aż samemu chciałoby się zjeść. Wrzucacie opakowanie do koszyka, przekonani, że zadbaliście o pupila. Ale zatrzymajcie się. Czy kiedykolwiek odwróciliście to opakowanie, żeby przeczytać drobny druk? Bo właśnie tam, na odwrocie etykiety, kryje się niewygodna prawda, która może powoli truć waszego psa. Wiele popularnych karm to fast food w świecie zwierząt. Napełniają żołądek, ale nie odżywiają komórek. Badania w dziedzinie żywienia zwierząt pokazują przerażający obraz. Podstawą tanich karm są wypełniacze, puste składniki takie jak kukurydza, soja czy pszenica niskiej jakości. Wyobraźcie sobie, że tankujecie bolid wyścigowy słodkim napojem gazowanym zamiast benzyny. Bak jest pełny, ale samochód gaśnie. To samo dzieje się z organizmem psa na takim paliwie. A teraz spójrzcie na skład mięsa. Widzicie słowa mączka mięsna, produkty uboczne pochodzenia zwierzęcego lub tłuszcz zwierzęcy bez podania gatunku? To czerwona flaga. Za tymi terminami często kryje się to, co zostało po rozbiorze normalnego mięsa. Dzioby, pióra, pył kostny. W takim jedzeniu nie ma wysokiej jakości białka dla mięśni i serca. Pies na takiej diecie dziś wygląda zdrowo, a jutro leczycie go z chorób przewlekłych. I wisienka na torcie – konserwanty. BHA, BHT. Te skróty w długoterminowych badaniach są powiązane z rakiem. Porównajcie to z naturalną witaminą E lub rozmarynem. Różnica jest jak między bombą z opóźnionym zapłonem a niezawodną tarczą. Nie lęcie się czytać. Szukajcie konkretów. Kurczak, łosoś, ryż. Jeśli nie możecie przeczytać składnika, wasz pies nie powinien go jeść. Prawda jest zawsze napisana drobnym drukiem. Błąd numer 7. Strach przed domowym jedzeniem. Wejdźcie do swojej kuchni. Wyobraźcie sobie zapach świeżego kurczaka na patelni, aromatyczny ryż, jaskrawe borówki w misce. A teraz wyobraźcie sobie, że stawiacie ten talerz przed psem. Jego oczy płoną, ogon wybija rytm. Wydaje się to takie naturalne, prawda? Ale większość z nas zablokowała tę myśl, wierząc w mit, że sucha karma to jedyna bezpieczna droga. Ale oto zwrot akcji. Karma komercyjna jest wygodna, bezsprzecznie.
Ale to produkt głęboko przetworzony, który może leżeć na półce miesiącami. Proces produkcji niszczy wiele witamin, które potem dodaje się sztucznie. To tak, jakby przez całe życie odżywiać się tylko konserwami i witaminami z puszki. Czy można tak żyć? Tak, ale czy będziesz w pełni sił? Prawidłowo skomponowana dieta domowa może stać się najlepszym prezentem dla zdrowia waszego psa. Świeże jedzenie to żywa energia. Dokładnie wiecie, co jest w środku. Wybieracie mięso, dodajecie warzywa bogate w antyoksydanty. Tak, psy mogą jeść szpinak i marchewkę. Kontrolujecie jakość. Badania Uniwersytetu Purdue wykazały, że dodawanie świeżych warzyw do diety psów zaledwie 3 razy w tygodniu zmniejsza ryzyko rozwoju raka. Oczywiście, jest tu jedno ale. Jedzenie domowe to nie resztki ze stołu. To nauka. Równowaga białek, tłuszczów, wapnia i witamin jest niezwykle ważna. Podawanie samego mięsa bez kości i suplementów jest niebezpieczne. Ale to nie jest wyższa matematyka. To jak szycie garnituru na miarę. Sucha karma to ubranie z sieciówki, które leży w porządku, a dieta domowa to garnitur uszyty idealnie na miarę waszego psa. Nie bójcie się otworzyć lodówki. Być może sekret długowieczności waszego przyjaciela leży na półce z warzywami. A więc teraz widzicie pełen obraz. 7 powszechnych błędów, które udają normę, ale po cichu podkopują zdrowie tych, którzy ufają nam bezgranicznie. Jedna zbyt duża miska. Nudne jedzenie. Dodatkowy kawałek ze stołu. Zła pora, tani skład, ignorowanie wieku i strach przed prawdziwym jedzeniem. Każdy z tych błędów wydaje się drobnostką, ale razem kształtują jakość i długość życia waszego psa. Psy proszą o tak niewiele. Jedzenie, miłość i nasz czas. A to, jak je karmimy, to nie jest zwykła rutyna. To nasza wiadomość dla nich. Za każdym razem, napełniając miskę, mówimy: widzę cię, dbam o ciebie. Nie chcę, żebyście kiedyś spojrzeli wstecz i zrozumieli, że straciliście cenny czas z powodu rzeczy, które łatwo mogliście naprawić. Jeśli te proste zmiany podarują im jeszcze jeden rok aktywnego życia, jeszcze jedną zabawę piłką, jeszcze jeden cichy wieczór u waszych stóp, czyż nie warto? Obiecajcie mi jedno. Jutro spojrzycie na karmienie inaczej, ze świadomością, z miłością popartą nauką. I jeśli dzisiaj dowiedzieliście się czegoś, co może zmienić życie waszego pupila, nie zatrzymujcie się. Zasubskrybujcie kanał, dołączcie do naszej rodziny. Razem odkrywajmy prawdę, której nasze psy tak od nas oczekują, bo zasługują na to, co najlepsze.